Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj czas na pierwszy filmik z serii Projekt Denko, czyli kosmetyki, jakie zużyłam w grudniu. Jest tego całkiem, całkiem dużo, chociaż wydaje mi się, że gabarytowo to wygląda <laughs> dużo, ale bez przedłużania zaczynam Wam opowiadać, co się znalazło w tym koszyczku i co warto, na co warto zwrócić uwagę, a co omijać szerokim łukiem. Pierwszy produkt jest to żel pod prysznic Słoneczna Pigwa z Ziai. Bardzo lubię tą serię, wiem, że Wy też, bo kiedyś mi pisaliście. Pięknie pachnie, fajny płyn, nie wysusza skóry, fajny ma też skład, więc naprawdę można się skusić. Z Balei skończyłam tonik aloesowy, bardzo fajnie nawilżał cerę i możecie jak najbardziej po demakijażu, po całej pielęgnacji, przed całą pielęgnacją go sobie zużyć. Skończyłam również płyn do higieny intymnej Fresh. Niestety, jak już wspominałam, średnio się u mnie sprawdził, ale wtedy kupiłam dwa opakowania, więc no musiałam troszkę jakoś go zużyć, więc ja osobiście już po ten płyn do, do higieny intymnej już nie sięgnę, bo po prostu się u mnie kompletnie nie sprawdził, zaczął jakoś tak, nie wiem, podrażniać i no nie, kompletnie to nie jest coś dla mnie. Sól do kąpieli receptury zielarki o zapachu jagodowym, odświeżająca. Bardzo fajna sól, jest dość gruba, szybko się rozpuszcza, nie ma tych twardych kamyczków i powiem Wam, że bardzo ładnie pachnie. Ja jestem osobiście zadowolona, pierwszy raz kupiłam w ogóle ją w Lidlu no i myślę, że jeszcze do niej wrócę. Skończyłam również maskę do włosów z keratyną, która ma naturalne oleje, jest wegańska, ma dobry skład, to ona ma aż prawie litr, także bardzo dużo, dużo. Ona jest taka naprawcza i powiem Wam, że fajnie wygładza włosy, nie przetłuszcza jej, nawet jak dacie ją na głowę, nie tylko na końcówki, to jak najbardziej fajnie te włosy są wygładzone, przyjemne, takie ślizgie, lejące się. I w zestawie z tym używałam również, spróbuję sobie wyprostować butelkę, o, taki sam szampon do tej serii. Ja go miałam naprawdę bardzo długo, kilka miesięcy, nie jest cztery miesiące, dlatego tak długo nie pojawiały się na moim kanale żadne szampony. Jak zauważyliście, dawno żadnego szamponu nie było, a tutaj w końcu go zużyłam. To też jest litr, więc ogólnie szampon zaczęłam dużo wcześniej niż odżywkę, więc szampon jest bardziej wydajniejszy niż odżywka, ale wiadomo, ja mam długie włosy, więc muszę też tej odżywki dać zawsze sporo. Co tutaj jeszcze mam?
Yy, mleczko do demakijażu z Balei, które bardzo lubię, fajnie nie wysusza skóry twarzy, także fajna alternatywa, tania, więc można zawsze sobie kupić. Z Isany płyn do kąpieli lawendowy, który bardzo lubię, o którym Wam często wspominam. Bardzo relaksacyjny taki płyn, fajnie może się odprężyć podczas kąpieli, delikatnie barwi wodę, pięknie się pieni. Z Red Blockera zużyłam olejek do oczyszczania skóry, dla skóry wrażliwej, naczynkowej. Powiem Wam, że bardzo je polubiłam, fajnie nawilża cerę, fajnie też zamyka te naczynka i moja twarz wygląda całkiem inaczej niż przed zaczęciem stosowania, więc jak najbardziej jeszcze będę go kupywać. Skończyłam również pastę z Colgate. Już Wam pokazuję. Taką w porządku, fajnie się pieni, ładnie domywa i chyba nic więcej nie trzeba o niej mówić. Dodatkowo moja taka hitowa pasta już od jakiegoś czasu jest to pasta Elgydium. Tak się prezentuje. Ona jest dość droga, kupuję ją w aptece, ale co w niej takiego fajnego? Fajnie oczyszcza płytkę nazębną. Dodatkowo sprawia, że nasze zęby są takie ślizgie, dzięki czemu produkty, które spożywamy, typu kawa, wino, jakieś takie produkty, które są barwiące, buraki i tak dalej, to właśnie dzięki tej paście te produkty nie przebarwiają nam zębów, czyli jakby chronią przed takimi produktami właśnie mocno barwiącymi, więc jest naprawdę to fajne i faktycznie tak się sprawdza. Zęby są ślizgie, przyjemne i nie barwią się tak szybko, jeżeli stosujemy tą pastę regularnie. Ona kosztuje około trzydzieści złotych, jak dobrze pamiętam, więc dość drogo, ale warto. Mam tutaj jeszcze y, takie sebum, krem na dzień, Face Boom. Tak się prezentuje. Powiem Wam, że bardzo fajne y, serum, krem. Używałam go ogólnie, to jest na dzień, ale ja go używałam na noc po kąpieli, ponieważ zawsze moja cera wieczorem się bardzo, bardzo świeci, a ten krem ma właśnie nawilżyć i zmatowić cerę i faktycznie jak zaczęłam go używać wieczorami, to moja cera przestała się świecić i była właśnie taka fajna, normalna, nieświecąca. Naprawdę się sprawdził u mnie ten kremik. Skończyłam również taki mały tusz do rzęs z Maybelline, to był z jakiegoś jeszcze jakiegoś kalendarza adwentowego, który kiedyś otwierałam i w końcu go udało mi się skończyć. Miałam go bardzo, bardzo długo, jak na taki mały produkt to naprawdę długo.
Kolejny peeling do ciała z Perfekty. Tym razem jest to peeling z ashwagandą i szafranem. On też bardzo jest fajny, ale nie przebije tego poprzedniego, który miałam taki owocowy zapach. Nie pamiętam konk- konkretnie, jaki to był zapach, ale tamty był sto razy lepszy niż ten. Ten ma zapach taki bardzo stonowany, delikatny, ale przyjemny. Ale osobiście wolałabym ten poprzedni owocowy. Ten też jest w porządku, fajnie nawilża cerę, złuszcza martwy naskórek, więc jak najbardziej można się na niego skusić. Z Balei skończyłam żel pod prysznic aloesowy. Taka wersja polska z takimi folklorystycznymi zdobieniami. Bardzo delikatny, nawilża, przyjemny i taki jest łagodny dla skóry, więc jak najbardziej jest ok, chociaż ja osobiście wolę te pięknie pachnące. Jak dobrze znacie mnie, to oczywiście wiecie. Skończyłam również takie serduszka do kąpieli arbuzowe. Bardzo fajne są te serduszka, jedynie one tak nie buzują jak kule do kąpieli w wannie, tylko takie są bardziej, mają konsystencję mydełka, które się w dość szybkim tempie rozpuszcza. Bardzo nawilżające, przyjemne. Osobiście miałam te dwa serduszka na dwie kąpiele, bo tak jest zalecane, jedno serduszko, jedna kąpiel, ale osobiście uważam, że powinno się dać do kąpieli dwa serduszka, ponieważ taki efekt był ok, ale nie zachwycający. To ale też wydaje mi się, że to zależy też, ile tej wody w tej wannie będziemy mieli, to też ma duży wpływ. Może po prostu zaszalałam z tą wodą. Co ja tu jeszcze mam? Skończyłam dwie pomadki nawilżające. Jedne takie z minionkami, one były o smaku chyba banana. Mango, chyba mango. Tak się prezentuje. Kiedyś kupiłam w Lidlu taką edycję limitowaną. Bardzo fajne, fajna pomadka nawilżająca. U mnie się sprawdziła. A druga to jest o zapachu herbatki Bubble Tea. Bubble Tea chyba tak się powinno mówić. Tak się prezentuje ta wersja różowa. Ona ogólnie była w środku zielona. Przepięknie pachnie zieloną herbatką. Także fajne, ja lubię takie też zapachowe pomadki. I co tutaj jeszcze mam? Kostka, taka kula do kąpieli, wodozaury, szalona poziomka. To się tak prezentuje. Właściwie o tej kuli kompletnie zapomniałam i jak robiłam porządki w szafce w łazience, to się okazało, że ona już tak zwilgociała, że się sama otwarła, więc musiałam ją zużyć, ale jak najbardziej swoje zastosowanie ma, działała, nawilżyła, wygładziła ciało, więc to jest najważniejsze. I już z takich większych produktów jeszcze zużyłam z Essence matujący puder, który już Wam kiedyś pokazywałam, że to jest taki mój numer jeden ostatnio. Tak się prezentuje. Jest to numer zero cztery, ten taki jeden z najjaśniejszych i fajnie faktycznie tą cerę matowi i nie widać takiego przetłuszczenia się. Po całym dniu nie widać, że nasza twarz się świeci, więc naprawdę duży, duży plus. No i czas teraz na takie duperelki, czyli saszetki, które zużyłam, typu maseczki, ale zanim do tego przejdę, skończyłam również z Balei taką kostkę do kąpieli z jakąś ziołową chyba, ekstra zielonej herbaty. Tak się prezentuje, ale powiem Wam, że szczególnie mnie ona nie zachwyciła, nie było w tym nic takiego wow i taka woda też chyba nie była zbyt nawilżająca, taka miękka, może o tak powiem. Dobra, przechodzimy dalej. Płatki do oczu, hydrożelowe, takie tęczowe, tak się prezentują. Powiem Wam, że bardzo fajnie, ale te płatki ogólnie w środku nie są takie intensywne, nie mają takich intensywnych kolorów jak tutaj, tylko są takie ombre chyba bardziej bym powiedziała. Bardzo fajnie, nie spływały z oczu, wyglądało to ok, nic się nie działo, nie podrażniało i jak najbardziej można się na takie skusić. W Action kupiłam rękawiczki nawilżające z witaminą E oraz jakimiś tam olejami, już nie pamiętam jakie to były oleje. Zobaczę, czy uda mi się tutaj coś znaleźć, czy też nie. Chyba nie, bo odcięłam polski język, <laughs> ale tak to się prezentuje. Przepięknie pachną te rękawiczki, naprawdę genialny zapach, mocno nawilżają, są bardzo mocno nasączone, jedyny minus, są bardzo, bardzo sztywne, więc jeżeli myślicie, że je założycie i coś zrobicie, to kompletnie nie, po prostu stoicie tak i nic z tym nie zrobicie, palców się nie da zgiąć, ale myślę, że fajnie, bo fajnie, możecie się zrelaksować, a nie nieraz jak ja zakładam rękawiczkę, a to na telefon odpiszę, a to coś na laptopie zrobię, a tak włączamy film, siedzimy, nawilżamy dłonie i się relaksujemy. Bardzo pięknie, fajnie nawilża. Skarpetki nawilżające z Action, kokosowe, też bardzo fajny, delikatny, kokosowy zapach, mocno nawilżają, więc jak najbardziej na tak. I jeszcze wersja z pomarańczą, która chyba bardziej mi przypada do gustu ze względu na zapach, który się utrzymywał dość długo na stopach. Płatki pod oczy z Efektima, ta wersja złota na zmarszczki i zmęczoną skórę, coś takiego. Bardzo fajne płatki, niwelują sińce pod oczami, pięknie wygładzają nasze zmarszczki. Oczywiście fajnie chłodzą, jeżeli damy je do lodówki, to jak najbardziej jest ok. I zużyłam również dwie maseczki do twarzy z Lidla. Są to wersja świąteczna, jedna jest takim fajnym kociakiem, a druga z Mikołajem. Jedna była z, już wam mówię z czym, wyciągiem z alg, a druga z kwasem hialuronowym. One są bardzo mocno nasączone. No powiem Wam, że faktycznie ta cera była bardzo nawilżona. Ten cały ekstrakt długo się wchłaniał w naszą skórę. Jedynie ta maska jest mega, mega turbo cieniutka, przez co też w opakowaniu jest, ma taką jakby nakładkę, którą musimy ściągnąć przy zakładaniu maski. Bardzo fajny produkt, naprawdę jeszcze mam inne wersje kolorystyczne, także musiałam wybrać sobie wszystkie, żeby sprawdzić, czy warto. I naprawdę bardzo fajnie. Nie wiem, czy jeszcze są w Lidlu, bo już po świętach, ale jeżeli będą jakieś przecenki, to na pewno się skuszę. Jedna kosztowała chyba trzy złote, jak dobrze pamiętam, więc taka cena jak, na, jak najbardziej w porządku. No i kochani, to wszystkie produkty, jakie zużyłam w grudniu. Nie jest chyba tego aż tak bardzo, bardzo dużo. Myślę, że w projekcie Denko styczniowym pojawi się więcej małych duperelków, czyli tych rzeczy z kalendarza adwentowych, które też trzeba zużyć, a one się naprawdę trochę, no trochę powiem Wam, zajmuje to miejsca i tak powiem Wam, że najwyższa pora zacząć je zużywać, więc ja już tam na pewno będę w tym temacie działać, żeby to jak najszybciej zużyć, więc w styczniowym projekcie pojawią się i Wam ocenię, czy warto było te kalendarze kupić i czy produkty są warte uwagi. No i kochani, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy w ogóle widzieliście te maski w Lidlu i czy mieliście, o już mi spadła jedna, nieważne. No i czy coś z tych mieliście produktów, jeżeli nie, co Was zainteresowało, a może coś fajnego odkryliście. W ogóle chciałabym chyba nagrać taki filmik hitów kosmetycznych, które odkryłam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle, bo troszeczkę takich hitów mam, które, z którymi bym się Wami chętnie podzieliła. Także jak tylko znajdę więcej czasu, pojawi się taki filmik i opowiem Wam o kosmetykach, które mnie zachwyciły. A teraz dzisiaj, kochani, życzę Wam udanego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!